On ją zapytał, czego pragniesz? Dzisiaj o pragnieniach, które rodzą się w naszym sercu, nawet w sercach tych, którzy są blisko Chrystusa. Karol Gnat, witam Was bardzo gorąco i zapraszam na kolejny odcinek Wielkiej Postprodukcji, czyli 40-dniowego kroczenia wspólnie w stronę zmartwychwstania. Witajcie, zapraszam. Dzisiaj środa, a w piśmie dalej Ewangelia według świętego Mateusza. No i dosyć, bym powiedział, taki ciekawy obraz, bo z jednej strony Pan Jezus, który idzie do Jerozolimy wraz ze swoimi uczniami, każdego osobno, tak jak uczniów, których brał na górę przemienienia, bierze na bok i tłumaczy im to, co się wydarzy w jego życiu, to, że w Jerozolimie Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie, zostanie wyszydzony, ubiczowany, ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. No, dzisiaj z tej perspektywy 2000 lat sprawa wydaje nam się dosyć oczywista. Jaki będzie finał Wielkiego Piątku, więc moglibyśmy przyjąć, że skoro uczniowie byli świadkami tego wszystkiego, co Pan Jezus czynił, no to powinni dać mu za prawdę to, co mówi, przyjąć to do swojego serca, ale akurat na tę perspektywę byli jeszcze zamknięci. Dlaczego byli zamknięci? Ano dlatego, że liczyli, że Pan Jezus przyszedł wyzwolić Izraela i nie zbudować Królestwa Niebieskiego, czyli czegoś, co ma taki wymiar duchowy, czyli królestwa, które jest w środku każdego człowieka, ale czegoś takiego namacalnego, no, wyzwolenia spod rzymskich okupantów. Skąd o tym wiemy? Ponieważ kolejne fragmenty tej Ewangelii właśnie pokazują nam stosunek i uczniów, ale także i rodziców tych uczniów do tego, jakie nadzieje pokładali w Jezusie. Bo dalej Pismo mówi tak: wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami, czyli z Pisma wiemy, że obaj synowie Zebedeusza no bardzo, bardzo jakby może nie nalegali, tylko chodziło za nimi to, żeby być kimś ważnym w tym królestwie, bo oni rozumieli je w sposób właśnie taki ludzki. Do tego stopnia, że te same nadzieje pokładała w Jezusie ich matka. Zauważmy, że tutaj Zebedeusza nie ma. Zebedeusz doskonale wiedział, jakby co się święci, jaki będzie finał. No, jest w końcu ojcem, więc doskonale rozumiał. Natomiast matka tutaj wraz ze swoimi synami podeszła do Jezusa i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. O coś go prosiła. Tu też bardzo fajnie jakby Pismo pokazuje pewną tajemnicę tego, że my sami w jakiejś tajemnicy serca, naszych różnych decyzji, wyborów o coś Pana Boga prosimy. O coś prosimy, że pojawia się jakaś prośba w naszym życiu. Natomiast Bóg nie pyta o prośbę, tylko pyta o twoje pragnienie. Bo czasem, to pokazuje ten fragment Pisma Świętego, <laughs> nasza prośba nie idzie w parze z naszym pragnieniem. Dlaczego? Dlatego, że Pismo mówi, ona o coś go prosiła, a on ją zapytał, czego pragniesz? Czego pragniesz? Czyli tak naprawdę zobaczył prawdziwe intencje jej serca, że prosiła go o coś, a zupełnie inne miała pragnienia serca. I tutaj ona jakby otwiera się, matka synów Zebedeusza, i rzekła mu, powiedz, czyli konkretną ma prośbę do Jezusa, powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej stronie. Trudna sprawa, bo Pan Jezus odpowiada, nie wiecie, o co prosicie. Nie? Czyli to oznacza, że to nie jest taka prosta sprawa zasiąść po lewej i po prawej stronie Pana Jezusa. Bo jak sobie przypomnimy taką scenę, w której po jego lewej i po prawej stronie pojawiają się jacyś dwaj ludzie, no to rozumiemy, że jest to scena ukrzyżowania. Więc matka synów Zebedeusza była też w Wielki Piątek pod krzyżem, ale tylko po to, żeby ona zrozumiała, o co prosiła, żeby jej synowie byli po lewej i po prawej stronie, zasiedli po lewej i po prawej stronie. Więc warto dzisiaj zastanowić się nad tym, jaką mam intencję serca i jaką mam prośbę do Pana Boga, bo z tą prośbą będą wiązały się pewne wydarzenia i pewne konsekwencje, których być może dzisiaj się nie spodziewasz i prawdziwie po ludzku ich nie oczekujesz, ale jeżeli one przyjdą i one będą nie po twojej myśli, to przypomnij sobie swoją intencję i prośbę, którą złożyłeś, bo być może to właśnie taką drogą Bóg zaprowadza cię do twoich pragnień. Dziękuję za dzisiejsze rozważania. Dobrego, pięknego popołudnia i do zobaczenia.